Siemano, to jest Just Peter, dzisiaj jest ze mną Alpak.
Siemaneczko.
Dzisiaj robimy test nowego skina Spidermana, czyli żelaznego pająka, a ja zapraszam do oglądania. Dobra, Alpak, gdzie lecimy?
I don't know.
Zamek doma? Nie, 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 za blisko, nie. Stary, dawaj jakieś karkołomne koleje, no.
Where? No.
Teraz widzowie, tutaj taki plecak, fajny, musicie go ocenić. Skinek i teraz zaraz wam pokażę lotnię. Teraz pokazuję lotnię. No jak widzicie, mega dowalona lotnia, jak lecicie do przodu. No to wtedy tak one się tak wysuwają do tyłu. Jak lecicie w bok, to tak, tak, a jak tak normalnie. Nie, w lobby pokazuje, że też mogą być tak, o tak, o tak normalnie wyprostowane. Nie, nie tak tylko do tyłu, że wam cofa do tyłu te właśnie te ostrza, tylko tak normalnie. Widzowie, leci z nami tylko jeden ziomeczek, więc spoko nawet.
No. Jednak dwóch.
Jednak dwóch? O kurde. A ty coś gadasz, że mu ziomeczek umarł. No to nieźle.
<laughs>
Opa, let's go. Możecie napisać ocenę nowego sezonu.
Co ja tutaj mam?
Ocena nowego sezonu. Chętnie będę czytał takie ocenki. Jestem bardzo ciekawy waszego zdania, naprawdę.
Oj, oj, oj.
Co tam? Co chodzi?
Już pierwszy typol. Już ma dyda.
Lecę? O, brawo, brawo.
Dead. Łatwiutko.
O, widzę go, dobiję. Czekaj, ja zabiję tego. Został. I teraz Spider Styl.
Trochę używał.
O nie, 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 ty mi nie uciekniesz. Giniesz. No. Tak jak mówiłem, widzę, możecie napisać w komentarzach ocenkę tego nowego sezonu. Mi się akurat bardzo podoba, ale nowa pompa moim zdaniem mega słaba, mega minus. Nie podoba mi się, ale ma...
Jak to?
No jak, no słaba jest!
Jakby są lepsze, ale wiesz, nie jest taka najgorsza.
Ale ta nie przejdzie do historii najlepszych, no stary. Może i ma daleki zasięg, co nie, jeśli chodzi o pompę, ale no jakaś najlepsza nie jest.
Co to jest Fortnite? Ty no kurde, u mnie żadnej skrzynki nie ma, no co jest?
Czekaj, czekaj, chodź, chodź, bo ja mam Fiza.
Aha.
O, lepsza pompa. Chodź do mnie, chodź do mnie.
Czekaj, ja to zaraz.
Widzowie, Iron Spiderowy szampan. Iron Spiderowy szampan, oh yeah. O nie. Dobra, lecimy, tak, uhu, jak szefowie. Jetpack. Jetpack na plecy. Jeszcze go wywalę, ale patrzcie, tak ten plecak się tutaj tak prezentuje, to ma taki odrzutnik, no.
Dobra.
Fajnie.
Dla mnie ocena nowego sezonu no 10 na 10, no jakby powrót jednego z najlepszych.
O, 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 koleżki, koleżki. Nie, no ty strzelałeś czy koleżki? A nie, koleżki, dobra.
Nie, koleżki.
Koleżki, chodź tu.
<laughs>
Lara Croft? Dead? Robak 1 IS.
No!
Może jakiś Polak.
Lara
Pozdrawiam Polaka, jeśli to oglądasz, Polaku.
Polaków.
Polak.
Mamy taki nick?
Nie, nie, miał na imię jakiś Robak, coś takiego. Ale to znaczy, że pewnie Polak.
To robot.
Polaków się szanuje, co nie?
No, do kurde, jakby rasistami to nie jesteśmy, co?
Mhm, nie jesteśmy. Dobra, lecimy szukać typów. Widzowie, typa mam, ale to jest jakiś lamusek, kolego.
O, typy. On dopiero wyglądało? A nie, dobra.
To jest typ? Dobra, ja zabiję tego drugiego, nie martw się. Jakieś duo skiny, co nie?
O, Boże.
Bo gościu miał... Dobra, fajnie.
Nawet dużo mi zadał tam.
Karabin, ale kurde, no celownik. No, ziomeczku, naprawdę pomyśl nad tym trochę.
<clears throat> Może on tego nie robił.
Celownik skądś ty go wziął, naprawdę. Dobra, wsiadaj, Alpak.
Czekaj.
Czekaj, tylko tu robimy szybkie montowanko i full auto.
Czekaj, się otworzę. <clears throat>
Okej, wsiadaj. Brum, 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 brum. Jakby co to widzę, przepraszam, zapomniałem zmienić kolor mojego auta na kolor żelaznego pająka. Bo się tak...
Tak, każdym razem to robi.
Dobra, jedziemy, jedziemy, uhu. I szukamy typów.
Jakiś tam skinek wychodzi.
Widzowie, Alpak coś mówi, że ma typów. To pewnie ci sami, których ja słyszę.
Strzały. Mocny laserek dają.
Dobra, lecimy tam. Zaraz to u was będziemy, koleżki.
I mogę lecieć na nich.
O kurde, tam się podnoszą, widzę.
O Boże. Mocny builder.
Chodź do mnie.
<clears throat> Lecę.
Podnoszą się. Idzie drugi. U, bracie. Bracie, skąd taki Aha, no i dobra, to jest dupa jakaś.
No super.
Siema, mordo, widzisz mnie? Dead? Trzeba było zabić kogoś na...
Tam jego teammate zginął jeszcze. Dobra, widzę, tam ktoś się rozsypał.
No, i ta MK, tago MK to ja szanuję. Now it's time to leave.
Jeździć jetpacek, bo by mi się przydał. Nie mówię, że nie.
Dead. Dimitra jakaś, pozdrawiamy. Dobitka. Uhuhu, uhu.
Dnipro to nie jest ukraińskie albo rosyjskie imię? To prędzej ukraińskie.
No, w sumie
Dobra, mocne buildy mają tam.
kiedyś mieliśmy kolegę w klasie, który się nazywał Dimitri, co nie?
O. Mhm.
Ale odszedł, szkoda. O, to ma zero, ma zero!
Nie, ja z nim chyba kontaktu nie miałem.
Zero ma? Takie mocne zero. Ma zero, dosłownie.
O, 22.
Jezu, ja go podjeżdżaj go, podjeżdżaj.
A białe. Nie wiem, tam jest taki jego koleżka.
Stary, ale on ma takiego loa.
Dobra, gościu się totalnie poci.
On się leczy, człowieku.
Dobra, mam jetpack, wjeżdżam w niego.
Dobra, wjeżdżaj.
Fuck, Jezu, jestem idiotą.
No.
O Boże, dobra, on jest dosyć dobry, nie mówię, że nie.
Jestem z tobą?
O tutaj.
Dobra, przeładuj wszystko i się w niego wjeżdżamy. 3, 2, 1, wjeżdżam w niego! Pomóż mi.
Dobra, po prostu mu rozbij boksa, wiedź w niego, ja będę stał obok.
Od dołu, czekaj, czekaj, tu jest jakiś na dole, ja się dam tym na dole.
No, ja tu miałam chyba jakiś lucik, ale no zjebli, no fajnie.
No stary, ale się... Dobra, zajmijmy się tym typem teraz.
Wiem. No ale startują.
No ta, wiem, dobra, zwalaj, zwalaj.
Strasznie blisko dosyć. Dobra, ja wiem, to...
Uciekł! No to nieźle!
Wiem. Wiem, dołem sobie poszedł. I wiem, uciekł sobie, o tam gdzieś tam.
No i ty mnie o takich rzeczach nie informujesz, co nie? No nie.
Ale nie wiedziałem, co to widziałem w tym samym momencie, co ty.
Ta, to jak miałeś nie wiedzieć, skoro przed chwilą powiedziałeś, że przecież wiesz. Dobra, jesteś mega dziwny, ja kieruję. Aha, no to niezły alpak. Ja mówię, że ja kieruję.
Dobra, dawaj, siadaj, siadaj, siadaj.
No to jedź! Widzowie, kolejnych typów mamy.
Ojej. To chyba bot? Nie, to ty.
Tego przejedź.
Dead.
Plecy, Miles Morales.
Kolejni. Ała, fuck.
Jakiś inny Spider-Man, sorry. A ja jestem jedynym Spider-Manem i alpak.
Dead. <laughs>
Komedia.
W ogóle widzę, możecie się jeszcze spodziewać jednego filmiku. Nie dzisiaj, ale gdzieś później z Szymonem Szymanowskim.
Na twoim kanale?
Może, a może nie, nie wiem.
Ja też dzisiaj nagram, widzowie, nowego shortsa z Lego, animację poklatkową.
Jak coś, wbijajcie na mój kanał, oczywiście subujcie Just Petera.
Dam wam go w opisie.
Dobra.
Dobra, a my lecimy...
Dajcie suba przynajmniej jednego, bo brakuje mi jednego do 10. Dawajcie widzowie, dobijemy to.
A my lecimy do strefy w tym czasie.
I możecie się spodziewać jednego filmu na moim kanale, nie z Fortnite'a, ale możliwe, że z innej gierki.
Już jest cięcie dawno.
Aha. Tatusik, dawaj. Jednego, jednego, jednego.
Typów mamy, strzelają.
Jezu święty.
Coś zrób. Widzę ich. O, nie mam przeładowanego karabinu, przestań spamić.
Lecę. No fajnie, że celownika nie mam.
A ja mam?
Nie wiem. Chyba.
Teraz już wiesz, że nie.
Nie. Nie wiem, nie podjeżdżałbym ich.
Spam w niego, tak? Spam w niego!
Mogą być dobrzy.
To z niego spam chociaż.
<clears throat>
Dobra, ich podjeżdżam.
Jakby ja mam szarą pompę.
Fajnie, ja mam zieloną.
To fajnie.
Wjeżdżamy od nich.
Widzę, jeden ucieka.
A drugi maloła. No to 24, ja ginę. Ja mam oficjalnie deda, pomożesz mi?
Dostał jeden. Fuck, ja też mam 0.
Mhm. No to nieźle.
No super. Ten głupi.
No super.
Teraz ocena skina. Skinek sam 10 na 10, mega mi się podoba. Plecak taki sobie 7 na 10. Kilofy, no zasługują na dobrą ocenę 8 na 10. No, lotnia, tutaj widzicie, widzowie, 11. Tutaj emoteczka, bardzo fajna, 9 na 10. I malowanko, tutaj wam mogę pokazać, jak strzela, aktywuj broń, żeby tak sieć podświetla. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Ja się z wami żegnam, pa pa!
Narka.